Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak krok po kroku kupować na Allegro. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No dobra, co musimy zrobić, aby dokonać naszego pierwszego zakupu na Allegro? Początkowo, aby dokonać zakupu na Allegro, zalogujemy się na nasze konto i znajdziemy interesujący nas przedmiot. Jeśli nie macie samego konta, to oczywiście na początku musicie się zarejestrować. Chociaż tak naprawdę można to zrobić przy samym dokonywaniu zakupu, czyli na sam koniec. No ale dobra, znajdźmy w takim razie przedmiot, który będziemy chcieli kupić. U mnie na przykład niech to będzie portfel, a i w koszyku mam jeszcze dodane dwie rzeczy. Gdy już znajdziemy odpowiedni model, bo jak widać trochę ich jest, to dodajemy portfel do naszego koszyka, aby sprawdzić wszystkie przedmioty w koszyku. Jak widać, mamy w tym przypadku nasz portfel i dwa paski, które dodałem prędzej do koszyka. Po prawej stronie widnieje kwota, którą muszę zapłacić po podsumowaniu przedmiotów. Jeśli natomiast wszystko się zgadza, to wybieramy opcję dostawa i płatność. W tym momencie będziemy mogli wybrać adres wysyłki oraz sposób dostawy. Początkowo zajmijmy się jednak adresem. Mój oczywiście jest aktualnie zamazany, ale w tym miejscu przy opcji zmień adres bądź edytuj możemy aktualnie ustawić nasz adres, na który chcemy, aby była wysłana paczka. Ja już w tym przypadku nie będę tego zmieniał. Poniżej jeszcze mamy opcję pozyskania faktury, jeśli takiej potrzebujemy. Jeszcze niżej zjeżdżając w dół mamy nasze przedmioty i cenę, którą przyjdzie nam za nie zapłacić. A jeszcze niżej sposób dostawy. Jako że aktualnie preferuję najbardziej paczkomaty ze względu na komfort odbioru paczek i posiadam Allegro Smart, to skorzystam z darmowej przesyłki Allegro Smart od InPostu. Poniżej zjeżdżając mamy możliwość dopisania istotnych informacji dla sprzedawcy, przykładowo. Na przykład w tym przypadku może to być, nie wiem, kolor spodni, portfela, paska, czegokolwiek. Albo ewentualnie rozmiar, jeśli mamy takie możliwości podania tego w trakcie aukcji. Zjeżdżając jeszcze niżej mamy metodę płatności, a na samym dole widnieje możliwość uzyskania rabatu za monety. W moim przypadku nie posiadam zbyt wiele monet, więc nie mogę niestety skorzystać z tego rabatu. Zostawię tylko opcję płatności Blik i teraz już możemy kliknąć kupuję i płacę. Oczywiście o ile cena się zgadza. Przy płatności Blikiem muszę wpisać kod z telefonu, a następnie go potwierdzić, więc zrobię to na szybko i jak widać przesyłka została, moi drodzy, opłacona. Na sam koniec mamy informację o szacowanym czasie otrzymania przesyłki, no i możliwości jej śledzenia w internecie za pomocą kliknięcia w dany link. No i w sumie to byłoby tyle. Jeśli film był dla Was przydatny, zachęcam do łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, a jeśli planujecie założyć konto w mBanku i otrzymać aktualnie w ramach promocji, która jeszcze trwa sto złotych założenie konta, to link do takiego filmu macie aktualnie w opisie. Tam możecie założyć takie konto powyżej osiemnastego roku życia albo powyżej trzynastego.